W dzisiejszym odcinku będziemy robić jeszcze przeprowadzki rybom. Do tego dodatkowo będziemy pakować paczuszkę dla widza, który wygrał w konkursie na Facebooku organizowanym, gdzie zapraszam na grupę na Facebooka. I dodatkowo będziemy dokładać siatek z sery, żeby rozmnażały się rybki w bezpieczny sposób i żeby przeżywały więcej niż trzydzieści sekund po przyjściu na świat. Pokażę też Wam, jak podrosły maluchy, gdzie naprawdę zrobiły już duży efekt. I wielkościowo już mnie zaskakują, a mają, dowiecie się w odcinku dokładnie, ile mają już od te pierwsze największe, które się urodziły na starcie. Macie również to w odcinkach, gdzieś tam na playliście z naszej domowej hodowli rybek. Dzisiaj będę robił już selekcję kolorystyczną tych małych potworów. W tym akwarium opróżniłem już, wyciągnąłem kiryski i tą jedną molinezję, która się okociła, i po godzince, jak tylko ryby zostały wyjęte, wyszła gdzieś tam na wierzch kolejna molinezja mała, czyli musiała się gdzieś ukrywać. Tutaj mamy zdrowe maluchy, ospy już nie mamy, tu jeszcze mamy dwa do wyjęcia, plus e, trzecia ryba pływa tutaj. Tak wygląda. Nie będę jej przeszkadzał. Tu mamy, no, nic nie widać. Trzeba by było przyświecić, ale mamy tam zbrojasy. Tu mamy kolejną, tu mamy kolejną. A i z ciekawostek ta rybka, która była w tym akwarium, ona nie była dopuszczona do samca, a po kolejnych tam trzech czy czterech tygodniach raz się wykociła, gdzie zostawiła takie w miarę duże te rybki i było tych rybek gdzieś około dwóch, trzech sztuk tylko, co udało mi się znaleźć, to za drugim wykoceniem, gdzie nie został dopuszczony samiec, wykociła szesnaście sztuk dokładnie. A tu mamy tego małego zbója. Dokładnie wiem, co jest w środku, a wy dowiecie się za momencik. Robimy unboxing przesyłki, która miała dotrzeć y, tuż przed świętami, ale dotarła standardowo po świętach. I z unboxingu mamy siatki sfery, które na Facebooku zostały spopularyzowane. Ciężko było kupić tą, która jest czterystugramowa. Kupiłem maluchy, trzy sztuki. Myślę, że na razie mi wystarczy. Już zostały pozbawione opakowań.
Ale to jest, o, to jest piękny interes, gdzie z plastiku robią, robią dobry pieniądz, bo to jest jedna butelka ścięta i jest wata filtracyjna plastikowa do akwarium. Pierwsze co, to postaram się z wami wyłowić tego malucha, żeby go nie zeżarło, bo potrzebuję tu miejsca w akwarium. Chodź, maluchu. Czekajcie, czekajcie, jest u góry. O, mamy, mamy tego maluszka w siatce. Już was opuszczam. I teraz będziemy patrzeć. Wpuszczamy gościa tutaj. Cyk. Może jeszcze za ciosem uda mi się wybrać te rybki, albo chociaż jedną sztukę. O, cyk. Mamy ją? Mamy. Tego łobuza mamy. Jeden maluch złapany i przerzucony. Zrobiłem to szybko, żeby mi przypadkiem nie wypadł gdzieś, bo szkoda zwierzaka. Próbujemy złapać drugiego. Mamy drugiego. Bardzo szybko, fajnie się udało. Zobaczymy, czy ten też jest taki skoczny. Też jest taki skoczny, to wam nie pokażę, albo spróbuję wam pokazać, jak go wpuszczam. Cyk. Nie skacz, nie skacz, nie skacz, nie skacz. Cyk. Tu. I płyń, maluchu. No i poszedł. Teraz jak nie mam w tym akwarium lokatorów, to jeszcze spróbuję wyzbierać z dna dziadostwo. Na szybko zobaczycie, jak wybieram. Mam nadzieję, że ten mi starczy i nie będę musiał kombinować. Nie, oczywiście muszę kombinować. Muszę podstawić krzesło, żeby trafić do bańki. I teraz zbieramy. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że mam taki droższy ten odmulacz i on mi czasem nie, nie potrafię nim złapać, żeby powietrze zaczęło lecieć. Nie wiem czemu. Tu przy tym najtańszym za osiem czy dziewięć złotych jest od ręki, wszystko się dzieje, a przy tamtym jest tragedia. No i tak powolutku jeszcze gdzieś tam ruszę gąbką, z rogów powybieram.
Kulkę ruszymy. No i wpuścimy tutaj dzisiaj nowych lokatorów, a będą to srebrne molinezje najprawdopodobniej. O, wystarczy taka podmianka tej wody. Muszę jeszcze zamknąć dolne akwarium, bo mnie żona wzywa na kawę sobotnią rodzinną. A żeby mi coś przypadkiem nie chciało wyskoczyć z akwarium i żeby się nie zasuszyło, to położę szybę. Opla. Teraz biorę bańkę, wleję do butelki gdzieś pięć litrów. Konstrukcja jest taka, odmulacz i wpuszczamy do bańki, żeby wlać do rybek, bo tak to wylewam z tej butelki wielkiej. Nie kombinuję jakoś zabójczo, po prostu wlewam. Jak się tam gdzieś dziadostwo dźwignie, to się nic nie stanie. A w czasie tej kawki, którą będę właśnie pił z żoną, to mam nadzieję, że troszkę grzałka podgoni tą temperaturę. Zaraz tu jeszcze wrzucę chyba też jedną helenkę, żeby wyjadła te ślimaki, bo one jednak są takie, że wyjadają. Działa to skutecznie. No i podmiana wody jest. Zaraz wam pokażę, bo dolejemy też tych bakterii, które się do tego dolewa. Czekajcie. Bakterie mamy z Tropicala. Akwarium dojrzałe, pięć mililitrów na czterdzieści pięć litrów wody, czyli pół mililitra. pięć mililitrów na pięćdziesiąt to pół mililitra na, na pięć. Gdzieś tu miałem strzykawkę. Doleję mililitr. Nic się nie stanie. I mamy. Jeszcze może uda mi się opróżnić to akwarium. Zaraz spróbujemy złapać te potwory dwa. No i powolutku będę próbował wybierać kolorystycznie te rybki. Zobaczymy, jak to pójdzie. Choć wydaje mi się, że nie będzie to wcale takie proste, jak mi się wydawało na początku. Ta woda jakaś taka mocno chłodna. Tak, chciałbym się pozbyć czarnych na pewno z tego akwarium. Najlepsze jest to, że już kręcę chwilę. O, mamy pierwszego zawodnika.
Udało mi się po godzince. Udało mi się po godzince podzielić mniej więcej tak rybki. Tutaj wrzuciłem srebrne i dalmatańczyki. No i do tego takie, takie czarno-srebrne. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Już jest jakiś podział, więc będzie na pewno dużo lepiej niż było. Tu woda mętna, bo bardzo walczyłem z tymi rybami, żeby je poprzerzucać. Dałem im teraz taki pokarm. On mi jutro powinien przyjść. To wam pokażę, jakie to są opakowanie. Bardzo fajnie wchodzi tym rybkom. Tutaj opróżniłem to akwarium. To mam takie. Na dole maluchy jedzą właśnie ten pokarm, który jutro wam pokażę. Ja go dostałem od gościa w jakiejś tam małej dawce, ale widzę, jest bardzo popularny wśród ryb. Ładnie wchodzi. Glonojady sobie tutaj żyją. Rybki małe żyją. Wszystko pływa. Wszystko żyje. Tak wyglądają. A na dole jest tak. Taka ławica. Zostawiłem tutaj wszystkie pomarańczowe, złote, czarno-złote samice. No i jeszcze te rozbory clean. O, jest. Jeszcze jest, się trafił jeden czarny. Albo jedna samiczka czarna, ale już ją zostawię, nie będę ich stresował. Do tego mam już przerzucone wszystkie kiryski. Żyją sobie, plus glonojady. Jutro będę starał się, nie wiem, jeszcze przy niedzieli myślę umyć szyby. Przetrzeć w środku tym taką specjalną gąbką. Mam taką magnetyczną, którą przyklejam na szyby i, i przecieram. Zobaczymy, jak to pójdzie. W krewetkarium fajnie starło te glony takie na froncie. Te ładnie rosną, już mają praktycznie dwa miesiące z haczykiem. Te największe. Tyle co hodowla, ale tak jak mówię, złote rosną dużo szybciej niż czarne, srebrne. To jest na duży plus, bo tych złotych mam najwięcej i chyba planuję najbardziej je rozmnażać, chociaż te srebrne też fajnie rosną. Widzę, że tu się musiały wykocić i zeżarte zostały te rybki małe, bo nie przyuważyłem ich w akwarium na dole. Wszystko jest mętne, to najmniej, bo one były pierwsze łapane. Tu już dojadają też ten pokarm. Te jedzą ślimaka, ale zeżarły już pokarm. Mam z jedną rybką problem, jak ją przerzucałem, musiałem ją gdzieś tam, e, no nie wiem, czy przyłamać, czy co z, niej, z nią zrobić. Troszkę pływa u góry, zobaczymy, czy się dotrzyma, czy jej się poprawi, czy po prostu fiknie. Mam nadzieję, że wszystko z nią będzie w porządku, no ale cóż zrobię. Tak, tak pływa. Chyba że macie jakiś pomysł, jak jej pomóc.
A cała reszta zdrowa, wesoła, radosna. Zobaczymy, co to się będzie kociło. Powkładam do tych akwariów, powkładam te siatki sery na dno, żeby było jak najwięcej tego narybku, jakby się coś wykociło. Tu widzę, że jedna ryba chyba jest kotna teraz, bo latają za nią samce. Bardzo ją tu męczą. Ciekawostka. No i co? Tu czekamy. Czekajcie, o. Tu czekamy. Tu czekamy znowu. I tu tych łobuzów nie widać. O, jest, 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 jest. Do tych warto było dopłacić troszkę więcej kaski, bo naprawdę wyglądają pięknie. Na razie się trzymają, będę musiał im też podmienić wodę. Ale tak to wszystko. Te mi się najbardziej chyba podobają, te srebrne. No one są śliczne. Czarne też, jak są takie fest czarne, to też bardzo pięknie mi pasują. A do tego moje ulubione pomarańczowe, zresztą jak widać mam ich najwięcej. Ciekaw jestem, czy się coś okoci z tych pomarańczowo-białych importowych. One są, nie wiem jak one się dokładnie nazywają. Nie mam zielonego pojęcia, bo nawet sprzedawca nie wiedział, jakie one są. Ładne, kolorowe przede wszystkim. Dobra, nie zawracam wam głowy. Widzimy się w kolejnym odcinku. Miejmy nadzieję, że jakieś rybki będę sobie odławiał. Bardzo miło było mi, że spędziliście ze mną czas. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Hejka!